Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá. Brinca. Let me see you jump.
Cześć, witajcie w kolejnym filmiku i dzisiaj będzie dość duże denko, ponieważ ostatnie było w marcu, więc zaczynajmy, a właśnie zrobiłam porządki, więc znalazłam dużo rzeczy. Znalazłam jakąś starą, bardzo starą karmę Buby, której kupowałam jak ona jeszcze była dość mała. Więc taką karmę tutaj zioła podstawowe dla świnki morskiej. Tutaj takie suszone warzywa, co ja kupiłam. Posoli, Strixi. I teraz witaminki to tutaj jest Oriental dwie paczki, a z Nestora są aż cztery paczki. Yy, tu mam po tej miseczce, co je kupiłam. I teraz jeśli chodzi o kolby, to ich jest aż cztery opakowania, bo ja kupiłam w tamtym roku, a była już je zjadła bardzo dawno temu, ale ich jakoś nie wywalałam, myślałam, że to są te moje nowe, co kupiłam. Teraz jeśli chodzi o psy, to mi się skończyły te markizy z Active Pet. Dentystyczne tutaj z firmy Pedigree Smakos mi się skończyło, miałam ich więcej, bo ich w marcu posmakowała, to nie kupowałam. Te biskroki, te dentystyczne już są bardzo, bardzo stare na nie, kiedy je kupiłam. To nie są właśnie te z gazety Mój Pies i Kot. Tutaj saszetki z czapi mi się też skończyły. Pedigree Jabon, które niedawno właśnie kupiłam i wam nagram tester ich. I teraz takie metki to właśnie mi się szelki po Martiemu to są, to jest po Kongu Martiego, a tu mam jeszcze jedną i to jest po obroży Martiego. I to jest tyle, co w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych, no i cześć.